Nauczycielom i dyrekcji gimnazjum. Jeszcze mam dużo miejsca tu do zapisania. Gimnazjum imienia Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego w Koninie życzę, pomieszam to troszeczkę z Szeferem, krystalizacji i długowieczności. Dzisiaj cokolwiek człowiek nie powie, jest polityczne. Życzę krystalizacji i długowieczności. Serdecznie Jan, i to krótkie nazwisko, Peszek. Konin. Dzisiaj jest 28. Piąty. Bardzo dziękuję, to dla mnie zaszczyt. Wszystkiego dobrego. Dziękuję za zieloną gęś. Pojedzie do Krakowa, będzie stała na biurku. Chciałbym wszystkie takie chwile ocalić od zapomnienia. Tutaj mam taką dedykację. Jeszcze raz Państwu dziękuję. Miłego wieczoru i mam nadzieję do zobaczenia. Usłyszałem dzisiaj za kulisami, że na pewno do zobaczenia, ale nie powiem kiedy. Wszystkiego najlepszego.